Storyboard wprowadzenie. Witam na szkoleniu stworzenia aplikacji mobilnych na platformie iOS. Nazywam się Sebastian Suchanowski i na co dzień zajmuję się programowaniem właśnie takich aplikacji. Dzisiaj zobaczymy, jak stworzyć program do zarządzania galerią Picasa. Tworząc go, wykorzystamy narzędzia Google, co pozwoli nam zaoszczędzić czas, który w przeciwnym wypadku potrzebowalibyśmy na stworzenie części serwerowej projektu. Na początku spójrzmy na agendę naszego szkolenia. Zaczniemy od storyboard, jednego ze sposobów tworzenia interfejsu użytkownika. Możliwość ta pojawiła się w iOS 5, dlatego to właśnie tę wersję systemu będziemy wykorzystywać jako tak zwany deployment target naszej aplikacji. Następnie zajmiemy się Core Image i zobaczymy, jak za pomocą kilku linii kodu poprawić jakość zdjęć bądź zmodyfikować je, wykorzystując różne filtry. Porozmawiamy także o wielozadaniowości, multitaskingu i jej implementacji na urządzeniach mobilnych Apple. Poznamy cykl życia aplikacji i dowiemy się, co dzieje się w momencie, gdy użytkownik przerwie jej działanie. Na końcu opowiemy też sobie o wdrażaniu naszych programów i ich publikacji na App Store Deployment. Zapraszam teraz do demo aplikacji, którą podczas tego szkolenia wspólnie zbudujemy. Uruchommy więc nasz program. Na początku warto zwrócić uwagę na wyświetlaną informację o ładowaniu danych, która pokazała się od razu po starcie. Okienko to wyświetlamy celowo, nie chcemy bowiem, aby użytkownik przerwał tą czynność, wykonując coś innego. W międzyczasie biblioteka GData pobiera dane z galerii Picasa znajdującej się w internecie. Po pobraniu danych okienko ładowania znika i widzimy nasze albumy. Umieściłem ich kilka na odpowiedniej stronie, abyśmy mogli wykorzystać ich zawartość. W tym momencie możemy wybrać, wejść w dowolny album i przejrzeć jego zawartość. Widzieliśmy też przez ułamek sekundy inne obrazki. Są to tak zwane placeholdery, które zastępują zdjęcia docelowe do czasu, gdy właściwe obrazy nie zostaną pobrane z sieci. W zakładce Grab Picture mamy możliwość wybrania konkretnego obrazu zdjęcia. W tym celu możemy skorzystać z aparatu bądź też z wbudowanej galerii naszego urządzenia. Następnie na wybranej grafice możemy przeprowadzić różne zmiany i zapisać rezultat w albumie.
Ponieważ aparat nie jest dostępny w symulatorze, gdy spróbujemy wybrać pierwszy przycisk, pojawi się odpowiednie ostrzeżenie. Spróbujmy więc wybrać zdjęcie z galerii. Po wciśnięciu przycisku From Gallery widzimy znajomą kontrolkę z domyślną galerią znajdującą się w naszym telefonie. Oczywiście na początku nie dysponujemy żadnymi zdjęciami. Przejdziemy więc szybko do przeglądarki i pobierzemy jakiś obraz. Możemy go wybrać z dowolnej strony internetowej, zapiszmy go i za pomocą paska multitaskingu powróćmy do programu. Jak widzimy, obraz, który pobraliśmy, pojawił się w galerii. Teraz możemy do niej wejść i wybrać nasze zdjęcie. Na widoku pojawił się nasz obraz. Wybierzmy przycisk Edit, dzięki czemu będziemy mogli nałożyć na obraz odpowiednie filtry. Pod spodem widzimy filtry, z pomiędzy których możemy wybrać ten interesujący nas. Sprawdźmy, jak działają filtry sepi i monochromatyczny. Po wybraniu, kliknięciu na dany filtr, zdjęcie zmienia się odpowiednio i jest gotowe do zapisu. Tak więc wygląda aplikacja, którą zbudujemy.